A więc, po pierwsze, chciałbym przeprosić za to, ten brak aktywności, ale dziwnie to zabrzmi, ale skończyły mi się autografy. Teraz mam ich trochę więcej i dzisiaj skupimy się na Hanowerze dziewięćdziesiąt sześć. I witam na kanale Florian i autografy. I przechodzimy. Pierwszymi autografami będą tutaj na y, plakacie. I tutaj zacznijmy tutaj od samej góry, znaczy prawie z samej góry. Y, Hussein Chakran. Hussein Chakran, który jest reprezentantem y, Libii. Tutaj jest Seymour Roya, prawy obrońca Hanoweru. Tutaj jest y, trzeci bramkarz Hanoweru, y, Leon Omar Wechsel. Tutaj jest, no tak można powiedzieć, legenda Ron Robert Zieler, ale do tego za moment przyjdziemy. Tutaj jest Marcel Halstenberg, który może tam być znany na przykład za to, że wygrał dwa razy Puchar Niemiec. I tutaj jest Håvard Nielsen, który grał kiedyś w Fortunie Düsseldorf, gdzie teraz gra Dawid, Dawid Kownacki. I to plakat. Przejdźmy teraz do zdjęć w ramkach. Tutaj jest Nicolo Tresoldi na karcie z FIFA. I tutaj chodzi o to, dlaczego powiedziałem, tutaj będzie, y, teraz powiem, dlaczego y, powiedziałem, że Ron Robert Zieler to jest taka jakby legenda. Wygrał w dwa tysiące czternastym Mistrzostwo Świata z, w nie, z Niemcami. I mm, kiedyś grał na przykład w Manchesterze United i wrócił do Hanoweru, gdzie ma taką, no, średnio tam gra teraz. Teraz przejdźmy na autograf, który jestem najbardziej dumny. Mam je trzy. I to jest Bartek Wdowik. Bardzo długo na niego polowałem, ale praktycznie nigdy go nie było. No ale raz na treningu, po treningu zauważyłem, że idzie. Potem będzie też osobne wideo, jak wygląda trening Hanoweru. Ale to w przyszłości. I zauważyłem właśnie, że on idzie. I od razu podszedłem. Hej Bartek, możesz mi się podpisać? No i podpisał wszystko. Tam dałem mu jeszcze taką koszulkę, którą zręcznie zrobiłem z reprezentacji Polski. Tam chyba jeden tylko mecz miał. Zadebiutował tylko w jednym meczu.
I podpisał mi trzy zdjęcia. Znaczy dwa zdjęcia i jedną kartę. Teraz przejdźmy do ogólnie tutaj Hanoweru, który też jest właśnie z reprezentacji Polski. I tutaj jest Wdowik. To jest y, też Cila. Tutaj na takiej właśnie ładnej karcie Hanoweru. Wszystko jest ręcznie podpisane, sam zebrałem. I od Cila mam jeszcze więcej autografów, bo czasami się zdarzy, że... Znaczy czasami dużo razy się zdarzy, że ma się jakiegoś piłkarza więcej razy. I tutaj są, jak, tutaj są wszystkie powtórki, jakbym mógł to nazwać. Tutaj jest Cila. To jest znowu Cila. Jeden Tresoldi i drugi Tresoldi. Trzeci Cila. Janik D. Voglsammer, na, na, jak jeszcze gra w Unionie, Unionie Berlin i Sei Muroya. Może pokażę wam. O tak właśnie wygląda taka karta. To jest czarne zdjęcie, jakie wydrukowałem i właśnie mi je podpisał. Spakuję i przechodzimy, przechodzimy dalej. Jak była właśnie Cila, to idziemy dalej. Jest Josh Knight, którego jeszcze nie mam. To Phil Neumann, który niedługo odchodzi, więc chcę go zdobyć, autograf. Jessic Ngankam. Ciekawa historia, bo z nim mam wywiad zrobiony. Tam są zdjęcia, które jeszcze nie podpisał. I takie zdjęcie Hanoweru. Tam widać, że już jest Tresoldi. I właśnie chyba od Tresoldi mam najwięcej autografów. Bo mam pewnie więcej niż z pięć może. Tam jeszcze jeden na karcie, ale to wam potem pokażę. Więc tutaj jest jeden Tresoldi. Tutaj jest Tresoldi. Tutaj jest drugi Tresoldi. I resztę są w innych. Tam był trzeci Tresoldi, co wam pokazywałem w ramce. I czwarty Tresoldi jest tam na karcie. Tu jest Yannick Rochelt, były piłkarz Akademii, były piłkarz Akademii Bayernu. Tutaj Hyun-Ju Lee, który jest wypożyczony z Bayernu. Max Christensen, którego jeszcze nie mam.
Tutaj jest właśnie Hüseyin Çakran, który w reprezentacji Libii wygrał, znaczy wygrał, strzelił swoją pierwszą bramkę. Jak mówiłem, Håvard Nielsen, Erik Ullmann, który grał kiedyś w Leipzig. Niestety ten podpis jest taki straszny trochę, bo mi się wysłał długopis, więc tutaj jest jeszcze jedno zdjęcie, które chcę, żeby podpisał. Taka historia jest z tym autografem, że szukałem dosłownie przed nim tego autografu, znaczy jego karty, i nie mogłem jej w ogóle znaleźć. I specjalnie jeszcze poczekał, więc super, super gość. Tu jest Yannick Dim, też na karcie Hanoweru. Tutaj też Sejmuroja. <clears throat> Marcel Halstenberg. Tutaj jeszcze kolega mi wysłał kartę, żeby mu podpisać. Postro Oskar. I tutaj są też zdjęcia, które chcę. Na przykład tutaj Halstenberg z B V B, z rep- reprezentacji Niemiec i jeszcze jedna z Hanoweru. A, no tak. Moment. Moment. Jak powiedziałem, ym, Halstenberg był, rep-, był reprezentantem Niemiec i tutaj też mam jego autograf. O, dokładnie tutaj się podpisał na sobie. I no, ten właśnie podpis tutaj Marcela Halstenberga i właśnie tutaj w tym tutaj hefcie zdobyłem na jednym treningu, a na plakacie zdobyłem na swoim chyba drugim treningu, bym powiedział. No, tutaj jest Lars Gindorf, którego też poluję cały czas, ale jakoś mi umykam. Montel Endiko, Kolia Oden, to jest Weinkauf, czyli rezerwowy bramkarz. Właśnie tutaj też jest y, mój drugi autograf Volksama Andresa. Też jest Leon Omar, też mi się wypisał. Tutaj Brooklyn Eze, nie mam autografu. Tutaj Momulu też nie mam. Eddie nie mam. Nie, i to byłoby też ciężkie. Stefan Lai jest byłym trenerem Hanoweru i udało mi się zdobyć jego autograf, więc super. I tutaj dalej są kolejni trenerzy i jest Michael Ratajczak. Polskiego pochodzenia Niemiec.
Yy, były piłkarz właśnie Hanoweru i obecnie trener bramkarzy. Tutaj jest Bo Borys Tomiak, którego mi się jeszcze nie udało yy, złapać. I tutaj są karty na Rabbiego Matondo, który jest wypożyczony właśnie z Rangers. Tutaj jedna karta, chcę, żeby się podpisał na, y, tutaj na logo Rangers. I właśnie tutaj jest karta y, z Schalke. I to wszystko, jeśli chodzi z tego albumu. I za moment Wam pokażę karty. Jak mówiłem, też mam autografy na kartach. Tutaj jest Tresoldi, Voglsammer, no i właśnie Wdowik. Dziękuję za oglądanie.